To normalne, że czujesz lęk przed odrzuceniem. Każdy facet go czuje, po prostu nie każdy o tym lęku mówi. Ale to, że go czujesz, nie znaczy, że masz rezygnować, bo prawdziwa odwaga nie polega na tym, że nie czujesz lęku. Prawdziwa odwaga polega na tym, że czujesz lęk i pomimo tego lęku decydujesz się podjąć działanie. Odrzucenie przez kobietę to nie jest porażka, to nie jest dowód na to, że jesteś niewystarczający. To jest dowód na to, że jesteś wystarczająco odważny, żeby spróbować. Odrzucenie to nie jest przeciwieństwo sukcesu. To jest cena, którą musisz zapłacić, aby ten upragniony sukces odnieść. Im więcej będziesz myślał, tym bardziej będziesz bał się odrzucenia. Jedyny sposób, żeby z tym odrzuceniem sobie poradzić, to świadomie się na to okropne odrzucenie wystawić. Więc obiecaj mi, że jak tylko wyjdziesz z domu i zobaczysz kobietę, która ci się spodobała, zamiast myśleć o tym, jak bardzo się lękasz, przyspiesz kroku i skup całą swoją uwagę na tym, żeby do tej kobiety się zbliżyć. Weź głęboki oddech, poczuj swój dyskomfort, nie walcz z nim i zaufaj, że z każdym krokiem twoja odwaga będzie rosnąć, a lęk będzie malał. Dopiero gdy będziesz obok niej, zdecydujesz, czy chcesz ją skomplementować. I gwarantuję ci, że będzie to dużo łatwiejsze, niż ci się teraz wydaje. Co wybierzesz? Chwilowy dyskomfort czy życie pełne żalu, że nie spróbowałeś?